Siemano, siemano. Dzisiaj będziemy chodzić po klatce i będziemy pukać. I będziemy uciekać. Dobra. Gdzie tu czy tu? Gdzie pukamy tu? Ale na dół uciekamy, więc najpierw tu zejdź. Idziesz, możesz już się chować. I dobra. O kur... Wywaliłem się. Ale się kurwa wywaliłem. No. Teraz ty pukasz. Teraz ty zapukaj.
Ja tam się boję iść.
Będziecie mieć w komentarzu ode mnie link do jego kanału.
No.
Dobra.
Nie no.
Dobra, idziemy zapukać do innej. Ja nie mogę. Dobra. Co?
Ja tam się boję iść.
Ale wtedy będziemy szybko uciekać. Przecież nikt ci nic nie zrobi.
Nie wolno mnie.
To jest Jasiu, nasz kochany. <laughs> Jesteśmy debilami totalnie, bez kitu.
A do jakiej drzwi zapukałeś?
Nie wiem, do jakiejś stylu giertowej. Idziemy, widzowie, znowu. Ktoś tam szedł z góry. Chyba Majka, poczekaj. Chyba Majka. Chyba Majka. Ale gówno. Gdzie a ty gdzie byłaś? Ale szok.